Cześć kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj 3 zdrapki za piątkę, więc 15 euro wkładu. Trzymajcie kciuki. I zaczynamy sobie od tej, którą mam w dwóch sztukach. Także nie przedłużamy, jedziemy. Szukamy trzech takich samych. Wszystko niestety po dwa razy, ale lecimy dalej. Mam tak, główną 20, 15, 5000. No i niestety. A tutaj mamy szampan i kartkę. Pierwszy rząd pusty. Drugi niestety też, więc przechodzimy do krzyżówki. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Mam tak, JY, która jest trochę taka zamazana. No taka mi się trafiła. RIG, R w bonusiku. I tutaj jest jeszcze tutaj. Dobra, B i V na tej. Jest tutaj. I to wszystko. No ale może się rozkręci, zobaczymy. Z i C.
A może nie. To było R. C. Na drugiej w ogóle nie widzę. Mam ES. Jeszcze tutaj. Dobra, dalej. A i P. A i P. No ciekaw jestem, czy tu coś wpadnie. P nie widzę. Dalej. Do bonusa tylko T brakuje. No to mogliby dać, ale zobaczymy, czy dadzą. I tutaj, tutaj. I w drugiej też mamy. Tutaj. Tutaj. H i W. Tutaj nam się układa wyraz. H gdzieś było. Tu W. H, tutaj widziałam H. S też było, to tutaj też nam się układa wyraz pierwszy. No ale to wszystko dalej. D i Q. D, D, D. Układa nam się drugi wyraz. To było H.
Tutaj też drugi wyraz, no to pewnie zostaniemy z dwoma. Przedostatnia N. Tutaj mamy, ale to nam nic nie zmienia. Tutaj jest N. I ostatnia, uwaga, uwaga, X, no to to, czego potrzebowaliśmy. Chyba nic z tego. K. K, T nie było, L nie było, U nie było, M nie było. Dwa wyrazy. Jeden, drugi. U, O, K, M. No niestety. I tutaj tak samo jeden wyraz, drugi. L, M nie było. U, O. A w bonusie była dyszka. Także zabieram się za ostatnią. I trzymajcie kciuki, żeby chociaż tutaj coś wpadło. Dwie świnki, dwie monety, dwie bryłki i tutaj po jednym. A potrzebujemy trzech. Tutaj też nic nie ma. No i nasze wygrywające symbole. Sorry, nie widzieliście. I szukamy. Ciekawe, czy coś padnie. Pierwszy rządek pusty. No, niestety puściutko. Nie ma wygranej. Ani w jednej zdrapce się nie trafiła. Także, kochani, dzisiaj pusto. Zostawcie mi łapkę na pocieszenie, jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również zachęcam do subskrybowania kanału. No i żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa.